Hej, ja mam na imię Ernest i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w samym sercu Warszawy, czego właściwie nie widać, no ale dlatego mamy maseczki, prawda? Nie, tak naprawdę to w sumie to jest jak w lesie, mimo że to właśnie jest sam środek Warszawy, są to opuszczone baseny skra! Nie, skra się nazywają po prostu. Wiem, że ten żart był cringe'owy, ale nie mogłem go sobie odpuścić.
Mocno, mocno.
<laughs> Wysłuchajcie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie ten kanał, ponieważ codziennie o godzinie siedemnastej pojawia się odcinek, a my idziemy zwiedzać po kolei wszystkie rzeczy, które ten obiekt ma do zaoferowania. Pierwsze, co widzimy, to jest jakiś budynek z schodami. Tak naprawdę nie wiemy, co to są za budynki, sami to zobaczymy, ale na końcu na pewno zabierzemy was do właściwych basenów, tam gdzie jest na przykład wielka zjeżdżalnia. Spróbujemy oczywiście z niej zjechać, co będzie debilne, ale spróbujemy. Ej, tędy da się wejść w końcu, bo wszędzie są kraty i ciężko się dostać do tych budynków. O stary, to wejście, nie!
Nasze ulubione.
Typowo. Halo?
Wow. O kurde, stary.
Ale dziwne miejsce.
Opór creepy.
No. Wow, ej, tu jest fajnie, szczerze mówiąc.
Dobrze jest zachowane.
Kibel.
Zobacz ten pokój.
Ej, no bez kitu. Co jeżeli tam, stary, się coś kryje? Tu jest jakby dróżka ułożona specjalnie. Halo? Co tu jest? Co jest?
Jest korytarz? O kurde.
Tu jest czyjeś łóżko, stary.
Co?
No, tutaj po prawej. To miejsce żyje, stary. To jest najgorsze, co może być na urbexie. Jak tu fajnie wygląda, wszystkie światła różne są.
To jest jeden z fajniejszych urbexów.
Aha.
Patrz, jaki misiek. I drzwi. Otwórz drzwi, mordo.
O!
Z kluczykami na kluczyki. Ty, to naprawdę pozostało w nawet niezłym stanie.
No poza tym, że to zaśmiecili wszyscy, bo tutaj przychodzą ludzie po prostu pewnie sobie popić, poimprezować i wszystko wywalają.
O, D J jeszcze gra ponoć.
O, jak to...
Ej, ale to jest wielkie jednak.
Aha. Wow!
Co?
Ja pierdzielę! Wpieprzyłem się w tą pajęczynę, co pisała, stary.
Ten sznurek.
Aha.
O kurde. Przypał trochę.
Ej, co to mogło być?
To jest chyba wygłuszenie do jakiejś D J-ki może.
Zobacz, jeszcze po lewej jest korytarz.
Czemu czarny? O kurde, drzwi.
<laughs> Jak uciekł.
Dobra, lecimy dalej.
Kurde, taka powierzchnia, a to dopiero pierwszy budynek.
Aha.
Jest trzy cztery budynki i jeszcze baseny.
U Jack Jacka będzie w ogóle drugi odcinek z tego urbexu, bo to jest tak wielkie, że na jednym moim odcinku po prostu nie da się tego wszystkiego zwiedzić, więc wbijajcie na jego kanał, jest w karcie.
Zobaczcie, jakie to jest długie. No, to jest wielkościowo coś pokroju psychiatryka.
Tu to jeszcze tutaj się ciągnie? No, bez kitu, wielki jest ten budynek. Tutaj jest jakieś wejście na górę tak w ogóle. A tu wszędzie są kraty, ale jestem pewien, że jest jakieś wejście, że da się dostać do środka.
Od góry najlepiej.
Dobra, lecimy, potem tak zjedziemy zje- ze zjeżdżalni.
Nice, ale zlądowane.
Tutaj na deskorolce byłoby idealnie. I w ogóle tutaj wszędzie są jakieś kanapy, widziałeś to, stary?
To jest straszna chillernia, fajnie to wygląda, no.
Tak. To jest miejsce do chillowania jakichś ludzi. Ale ile tu jest ubrań, stary, nie? Tu jeszcze za kratami, to jest tak straszne.
Wszędzie.
Czyżby tu się nie dało wejść? Kolejne kraty.
Kurde, to... Coś złapałem.
Ej, zobacz. O kurde. Da się tu wejść.
Jezu.
Jakie to jest okropne miejsce.
Jakie wielkie.
Że ktoś sobie marynarkę zawiesił na wieszaku.
Stary, to są tak długie kible. Co jest? Koniec.
Jak to?
Koniec, nie ma przejścia tam.
I nie ma wyjścia!
O nie.
<laughs> Może tędy jakoś się przejść.
Dziwne. Może kiblami się idzie.
Tak.
Dawaj, idziemy. Nie, to raczej tymi drugimi, bo są dłuższe. Według mnie. Ej, creepy, jeżeli się idzie kiblami.
Czy to możliwe, że tu jest komnata tajemnic?
Nie. Jeżeli została otwarta, tak pamiętasz?
Aha.
Pamiętasz to, ten napis, komnata tajemnic została otwarta.
Tak.
Wow, co to było?
Stary, tutaj jest przejście.
Patrz na to.
Wow.
O, wow.
Ej, zobacz. Nie dało się przejść, więc tutaj ktoś wywalił dziurę.
O kurde.
Ja pierdzielę.
Zejście do piwnicy. Ej, zaczął się robić naprawdę ciekawie.
Wow. Ja mówiłem Łukaszowi, że dzisiaj wyjątkowo jakoś mi średnio ciekawi to miejsce. Teraz się to zmieniło.
I na górę jest wejście. Gdzie?
Jaki tu jest wielki korytarz też.
A co jest po lewej od ciebie? Co jest takie wąskie?
Co tu jest? Ej, bez kitu, zaświeć tu.
Co?
To jest dziwne.
Pora zejść do piwnicy, zdecydowanie.
Patrz. Czy to są podziemia basenów i tutaj gdzie filtry trzymali i tak dalej?
Nie wiem, ale tutaj jest fajnie.
I nie było tu ludzi. <gasps> Jeszcze to przejście.
Ciekawe, co tam jest.
O jak... Co?
No zobacz, tutaj są stary... Słuchajcie, tutaj coś jest. Ktoś tutaj sobie zrobił pokój po prostu. I wyobraźcie sobie, tam skąd przyszliśmy jest jedyne wyjście. Więc w momencie, gdy ktoś tutaj by przyszedł, jedyne co możemy zrobić, to się po prostu ukrywać. Albo próbować wy- wywalić.
Ej, to wygląda jak cela.
To jest klatka.
Naprawdę? To już wygląda jak cela. Numer jeden. Czyli nie ma ucieczki stąd.
Nie wiem, szczerze mówiąc, pora stąd iść.
Co tu jest? Ciekawe, czy ktoś sobie legowisko zrobił w tej rurze. Jest zamknięte. Ej, niezłe, niezłe. Muszę przyznać, jestem pod wrażeniem.
sto tysięcy łapek i wycinamy w środku tego dziurę, robimy łóżko i śpimy tutaj przez całą noc.
Ale to jeszcze nie koniec.
Ej, tutaj coś jest?
To mogła być winda towarowa. I chyba była.
Aha.
Czekaj, tu. Powiedz, że nie ma te przejść. Jest, Jezu.
Co? Jest kolejne przejście.
Na szczęście nie. Tu już będzie ciężko wyjść stąd, jak wyjdziemy, pamiętaj. Robisz to na własne ryzyko.
Znasz to przysłowie, ryzyk fizyk.
Czekaj, patrz. Tu jest wejście. I tam. Które wybierasz?
To.
Są drzwi.
Drzwi.
Powiedz, że się otwierają. Ale nie da się otworzyć. Więc niby wyjście. Memo. Nie wylewamy wody z wiader do brodzika. Do tego służą kibelki. Jeszcze info zostało. Patrz, strzałka w górę jest.
Tutaj jest materac.
No jest to wielkie. Jest wyjście. Całe szczęście.
Tak, tu też jest wyjście.
A tu?
Ej, ogólnie to było zajebiste. W sensie najbardziej lubię piwnice zawsze, dlatego że są najstraszniejsze. A jeszcze tutaj była pierwsza piwnica, gdzie było widać, że ktoś mieszka. Dobra, to idziemy zobaczyć zjeżdżalnię. Tutaj jest pierwszy basen, ale jest taki, nie wiem, dziwny. Są w nim patyki, nie chciałbym tutaj pływać. Dobra, ale teraz idziemy na zjeżdżalnię. Słuchajcie, jeżeli chcecie, to zrobimy tutaj jeszcze jeden odcinek w nocy, gdzie będziemy po wszystkim chodzić i możemy tutaj nawet przenocować. Ej, nice, dobra, zobaczcie po pierwsze, jakie to jest wielkie.
I teraz wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby zjechać na desce z tego. Ej, jak tu jest wysoko.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, to jest zjeżdżalnia dla małych dzieci. Co prawda tutaj była woda dawniej, aczkolwiek co nam tam? O kurde, o! Nie było tak źle, szczerze mówiąc.
Patrzcie w ogóle na okolice. To jest gigantyczne.
O! Nie, stary. A!
Uważasz ten pomysł za... O kurde, jak to jest wysoko.
Ej, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja czuję, jak to by było szybko.
No bo jest. Będę cię łapał, nie martw się.
Ej, nie, nie da się zjechać stąd. W sensie, zobacz, jeżeli deska mi źle skręci, to mnie wypieprzy po prostu z tej zjeżdżalni.
Ryzyk fizyk.
No dobra, skoro sesja już jest zrobiona na zjeżdżalni, jeżeli chcecie zobaczyć fotki, to zapraszam na Instagrama Tritsus. Teraz pójdziemy się przejść wokół całego tego basenu i zobaczymy, czy coś jest po prostu w pobliżu, jakieś podziemie, czy tego typu rzeczy.
Co? Znalazłeś coś?
Szczerze mówiąc, obstawiam, że tutaj gdzieś było zejście jakieś. Tyle, że to zostało rozwalone, no bo musiało być coś, co wiesz, oczyszczało ten basen. No dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, dlatego że według mnie było to bardzo ciekawe miejsce, przede wszystkim zjeżdżalnia, która była dosyć straszna, szczerze mówiąc, tylko że pod względem zjeżdżania z niej. Myślałem, że zjadę na desce, ale to by była głupota, ludzie, więc zdecydowanie nie polecam, jeżeli tutaj kiedyś będziecie. No i słuchajcie, widzimy się już w następnym Urbexie, który będzie jutro o godzinie siedemnastej. Ja się z wami żegnam, to było na tyle, na razie. Trz.